Witam w kolejnym odcinku Na Szlaku Smaku. Dzisiaj będzie sałatka z jajkiem. Składniki, jakich użyjemy, to kasza orkiszowa, do tego jajka, szczypiorek, rzodkiewka, cytryna, pomidory secchi, oliwa i roszponka. Słuchajcie, bardzo szybkie i sprawne danie. Kaszę gotujemy według instrukcji, jajka oczywiście na twardo. Ja już sobie tutaj naszykowałem talerzyk, w którym podamy naszą sałatkę. I teraz tak, kaszę mam ugotowaną, więc <clears throat> z jednej strony ułożę kaszę. Hop. Na następnych. Hop. Ok. Roszponka, następnie rzodkiewka, czyli rzodkieweczkę posiekamy sobie bardzo drobniusieńko. Smacznie wygląda, także ok, rzodkieweczkę w ten sposób pomieszamy i ułożymy ją z tej strony. Ok, następnie pomidor secchi. Aby wykorzystać olej, dodamy troszkę oleju z pomidorów secchi. Do tego oczywiście sparzona cytryna, sok z cytryny, czyli taki a la winegret. Zamykamy. Do tego kroimy cienkie plasterki pomidora. O, w ten sposób. Szczypiorek, słuchajcie, to jest nieodzowna część na śniadania i przystaweczki, czyli szczypiorek weźmiemy sobie na pół. Całość zasypujemy. No, jest tego dużo, jak to się mówi. Troszkę soli, pieprzu, czyli pieprzyk, sól i do tego nasz winegret. Polewamy wszystko delikatnie sosem i danie mamy gotowe. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku. Tam na pewno coś dla siebie znajdziecie. Do zobaczenia, cześć.